Dzień dobry widzowie, bardzo miło mi jest Was dzisiaj widzieć, bo dzisiaj razem ogarniamy nasze życia. Aktualnie jest niedziela, jestem w moim domu rodzinnym i za kilka, kilkanaście godzin pewnie wyjeżdżam znowu do Warszawy. A nie chcę zostawiać takiego bałaganu, dlatego dzisiaj zamierzam posprzątać to. Po drugie ogarnąć siebie, ponieważ ja definitywnie też potrzebuję sprzątania mojego <laughs> wizerunku. Zamierzam się uczyć, pisać drugą książkę, co najmniej jeden rozdział dziennie, ostatnio piszę. Fajnie też byłoby zaplanować sobie następny tydzień. Dobra, to zabieramy się za sprzątanie. Dzień dobry kocie, co ty robisz? Dlaczego chcesz wejść do szafy, Nikodem? W tym domu nie wchodzimy do szafy. Jednak wszedł do szafy z jakiegoś powodu. Ja wspieram mojego syna, nie do końca rozumiem jego zachowania, ale staram się go wspierać. Spotkało mnie to, co spotyka większość ludzi czytających książki, czyli moje książki totalnie przestały się mieścić na półkach. Ta półka jest taka dziwna, dlatego że jest zepsuta w ogóle. Nie mam gdzie stawiać książek i jest to trochę alarmujące, bo ja zawsze próbowałam gdzieś tam iść w stronę minimalizmu. Jednakże nie udawało mi się to i teraz jestem w punkcie krytycznym, gdzie moje książki zaczęły przejmować mój pokój. Kici, kici, kici. Matylda! Kocie, halo, popatrz na mnie, popatrz na mnie. Dlaczego na mnie nie... <laughs> Dlaczego mnie olewasz? Nadal sobie chillujesz w szafie? No dobra. Siostra też przyszła. Ojeju, czy oni będą razem spać w szafie? Czy to przypadkiem nie jest trochę alarmujące, że dwójka moich dzieci postanowiła wejść do szafy? Zrobiłam sobie kawę w moim ulubionym kubku, który kiedyś dostałam od sklepu Nadwyraz i pamiętam, że to była współpraca z okazji Dnia Babci i Dziadka. I oni chyba myśleli, że ja zamówiłam sobie ten kubek dlatego, żeby dać go mojej babci. Moja babcia dostała inne fajne rzeczy, ale kubek jest mój. Możemy sobie porozmawiać o tym, że internet bardzo, bardzo wybija treści, które są ładne estetycznie. To znaczy, nie wiem, czy pamiętacie tą dziewczynę, która nagrała filmik, gdzie po prostu bardzo ładnie wygląda i ten filmik jest teraz jednym z najpopularniejszych filmików na TikToku.
A jest, to jest dosłownie filmik, gdzie ona ma twarz blisko kamery i potem ją odsuwa i po prostu wypowiada słowa piosenki. Z jakiegoś powodu miliony, naprawdę miliony, dziesiątki milionów ludzi e, było tym zafascynowanych. Ja nie oceniam. Widzę to, że rzeczywiście treści, gdzie wyglądam jakoś mega ładnie, estetycznie, jestem odwalona, no wybijają się dużo lepiej, więc gdzieś tam akceptuję fakt tego, że no dzisiaj nie jestem totalnie ogarnięta, póki co, bo będziemy się dalej ogarniać. I że po prostu ludzie z jakiegoś powodu, albo algorytm z jakiegoś powodu nie zechce pokazywa- pokazywać tego filmiku ludziom, ale ja wychodzę z takiego założenia, że jeśli mam coś wnosić swoją obecnością do internetu, to nie chcę, żeby to był fałsz, bo ja na co dzień wyglądam no, zazwyczaj <laughs> raczej tak. Słuchajcie widzowie, mam ze sobą stosy książek, które mi się nie mieszczą nigdzie w pokoju, więc te książki prawdopodobnie powystawiam na Vinted. Myślałam o rozdaniu. Kiedyś zrobiłam takie rozdanie używanych książek, bo uważam, że no, książki nawet raz czytane w dobrym stanie można po prostu przeczytać drugi raz i ktoś zdecydowanie się z tych książek ucieszył, więc myślałam o przeprowadzeniu tego po raz kolejny, ale nie wiem, czy jesteście zainteresowani, więc możecie dać mi znać, czy chcielibyście przejąć ode mnie jakieś tytuły i od razu zaznaczam, że to nie są jakieś stare książki, to są w większości nowości, bo ja jestem book influencerką, nie czytam książek aż tak dużo, jak ich dostaję, to dostaję ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, nie zawsze z własnej woli. W ogóle niesamowite, że dwa lata temu, kiedy zaczęłam tego YouTube'a i kiedy go porzuciłam, nie spodziewałam się w ogóle, że moje życie potoczy się w taki sposób. Miałam na to ogromną nadzieję, ale chyba nawet nie śmiałam marzyć, że będzie wyglądać to tak jak teraz, że Taco Hemingway mówił o tym, że w pewnym momencie, kiedy osiągasz kolejne rzeczy, sufit zaczyna być dla ciebie parterem. To znaczy, że już nie widzisz tego, jak wysoko jesteś, jak daleko y, zaszedłeś w tej swojej drodze, tylko patrzysz na siebie ze swojej obecnej perspektywy. Więc ja staram się sobie przypominać, że okej, to co robię teraz jest moją codziennością, ale kiedyś nie było. Kiedyś to było moje marzenie. Matyldzia, co ty robisz? Wiesz, że ta półka jest niestabilna, prawda?
Kiedyś zaczęłam zbierać różne pamiątki do pudełka i wtedy to było małe drewniane pudełko. Aktualnie mamy wielkie pudło rzeczy yy, i one już się tutaj nie mieszczą i naprawdę tych pamiątek mam bardzo, bardzo dużo i są one przeróżne i nie mam co z nimi zrobić, no bo przecież ich nie wyrzucę, bo to są pamiątki. Jestem wyznawczynią sztuki sprzątania Marie Kondo i takie odgracanie mojej przestrzeni tutaj byłoby z pewnością bardzo satysfakcjonujące. Zwłaszcza, że no mega niewygodnie jeździ się z tymi wszystkimi rzeczami, przyjeżdża się do tak zagraconej przestrzeni ze studiów na weekendy, ale nie mogę się do tego zebrać, bo, bo wiem, że zajmie mi to bardzo dużo czasu. Już dawno nie widziałam tego pokoju w takim pięknym stanie. Oczywiście moja sytuacja książkowa nadal jest e, fatalna i zdecydowanie pojawi się jakiś book unhaul. Możecie powiedzieć, czy taki filmik Was interesuje, ale udało się to mniej więcej, mniej więcej poukładać w jedno miejsce e, i jestem z tego powodu bardzo zadowolona, bo skoro mój pokój przeszedł glow up, czas na mnie. Dzień dobry widzowie, skin jak widzicie zmieniony, makijaż zrobiony i pizza z bardzo dziwnymi dodatkami odgrzana. Będę teraz przez jakiś czas pracować, ponieważ muszę napisać recenzję na Instagrama. Wiem, lubię moją pracę, bardzo lubię to, że mogę pracować w sposób powiązany z kulturą, że mogę pisać o książkach i utrzymywać się z tego. To jest naprawdę niesamowita sprawa. Czy ja uważam pracę influencera, twórcy internetowego za ciężką? To zależy. Myślę, że na pewno jest to praca obciążająca psychicznie, ale wiele prac jest obciążających psychicznie, po prostu nie wszystkie wymagają stałego siedzenia w mediach społecznościowych, które, umówmy się, nie są najzdrowsze dla zdrowia psychicznego. Poza tym jest aspekt tego, że moim zdaniem przez to, że ta praca jest dosyć przyjemna do wykonywania i zazwyczaj bazuje jednak na wykonywaniu czynności, które lubimy, które są gdzieś tam naszą pasją. W moim przypadku jest, są to oczywiście książki, poezja, polecanie jakichś dzieł kultury. Łatwo jest nam wpaść w pracoholizm, co też jest zagrażające. Ale jednak jeśli człowiek sobie gdzieś to ułoży w głowie, zrobi sobie plan, dojrzeje do tego rodzaju pracy, która, no trzeba to przyznać, jest wyjątkowo przyjemna, to jest to jeden z przyjemniejszych zawodów, przynajmniej dla ludzi takich jak ja. Bo jeśli ktoś na przykład nie lubi pracować kreatywnie, no to oczywiście, że się nie odnajdzie w takiej pracy.
Jeśli ktoś by się zastanawiał, co teraz czytam, to czytam Dziewczynę z konbini. Jest to raczej krótka książka, literatura azjatycka i opowiada o kobiecie, która od lat pracuje w sklepie, w takiej japońskiej żabce i bardzo dobrze odnajduje się w takim stałym trybie pracy, gdzie na każdym kroku ona wie, czego się spodziewać i też interakcje z innymi ludźmi, czyli w tym przypadku z klientami, są po prostu przez nią wyuczone, więc ja w jakiś sposób odbieram ją jako reprezentację neuroróżnorodności, a nawet jeśli to nie był celowy zabieg osoby autorskiej, to zdecydowanie osoby autystyczne takie jak ja będą się mogły z nią utożsamić, przynajmniej w jakimś stopniu.
Nie muszę?
Musisz właśnie. Cześć mamo, co byś chciała powiedzieć na vlogu?
No, że cieszę się, że cię mam.
Cieszę się, że mam ciebie. Miałam takie przemyślenia, że mm, jak jestem w Warszawie, mam wrócić do domu rodzinnego, to mi się bardzo chce jechać. Ale jak mam wyjechać od was do Warszawy, gdzie y, woda w wannie nie jest darmowa i lodówka się sama nie napełnia, <laughs> to już trochę mi mniej radośnie.
Oj, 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 oj.
Ale naprawdę chciałabym po prostu, jeśli nie mogę doczekać przerwy świątecznej w grudniu, bo nie mogę po prostu się doczekać tego, że przyjadę do was i po prostu będę leżeć.
Tak nie będzie.